Wszyscy witajcie, tu Klub Filmowy, a dziś oglądamy film Neighborhood Watch. Simon spędził 10 lat w szpitalu psychiatrycznym i teraz desperacko próbuje znaleźć pracę, ale wszędzie mu odmawiają. Ze stresu chłopak ma omamy już na rozmowie rekrutacyjnej i nie przyjmują go nawet na kelnera w byle jakiej knajpie. Jest potwornie przybity kolejną porażką. Tymczasem Ed, były ochroniarz miasteczka studenckiego, przyłapuje chłopaka na kradzieży wypieków w stołówce. Bezczelny gówniarz pyskuje, mężczyzna psika mu w oczy antyseptykiem i oddaje kolegom, ale i tu nie znajduje poparcia. Pytają, po co w ogóle skrzywdził dzieciaka i w ogóle on już tu nie pracuje. Mężczyzna wraca do auta, które jak zwykle zostawił na parkingu dla pracowników, widzi mandat i rozmyśla. Może szef miał rację, nazywając go wiecznym nieudacznikiem? Po powrocie na swoją ulicę dostrzega przybitego sąsiada, Simona, którego ma za dziwaka. Potem się miota, nie wiedząc, co ze sobą zrobić. Tego chłopaka, Simona, wita siostra. Spieszy na egzamin do szkoły pielęgniarskiej i woła go wieczorem na karaoke, ale on nie ma nastroju, bo znów zaczęły się widzenia przez leki. Jednak psychiatra jest pewien, że terapia jest właściwa, bo przynajmniej chłopakowi już się nie wydaje, że ktoś go śledzi spod łóżka. Simon idzie się przejść i słyszy, jak nieznajomy pomiata dziewczyną. Bije ją i pakuje do wana, a chłopak jest sparaliżowany. Czy jemu się to zdaje? Czy to dzieje się naprawdę? Męski głos w głowie szyderczo mówi mu, że jest tak samo bezradny jak wtedy, gdy złamał szczękę siostrze. Chłopak się wścieka i biegnie za odjeżdżającym autem, udaje mu się zapamiętać numer. Potem Simon puka do Eda, ale sąsiad nie wpuszcza go za próg, nazywając wariatem, bo wcześniej pobił dwóch gliniarzy. A po incydencie reporterzy nie dawali spokoju wszystkim sąsiadom. I dziwi się, jak on w ogóle wyszedł z psychiatryka. Simon ignoruje obelgi i prosi o podwózkę na komisariat, bo autobusy już nie kursują, a on widział porwanie dziewczyny. Ed zatrzaskuje mu jednak drzwi przed nosem i chłopak musi iść pieszo. Głos kpi z jego bohaterstwa i znowu zaczynają się halucynacje. Wydaje mu się, że pod skórą biegają robaki. Zebrałszy całą wolę, Simon dociera na komisariat i opisuje detektyw Glover dziewczynę, ale oprawcy dobrze nie widział. Podaje numer auta, a policjantka tylko grzecznie kiwnęła, po czym sprawdza go w bazie i rozumie, że nie warto wierzyć wariatowi. Simon obawia się, że porwanej nikt nie będzie szukał i oddzwania do detektyw. Ta mówi, że numer należy do auta, które teraz jest 500 kilometrów od ich miasta. Nie wie, jak odmówić psychicznie choremu, więc prosi, by zadzwonił, jeśli coś jeszcze sobie przypomni. Potem dzwonią do Eda z kliniki i przypominają o badaniach, bo źle się to skończy, jeśli nie zmieni stylu życia.
Ale jemu to obojętne, jest zajęty pokerem. Od miłej rozrywki odrywa go Simon, opowiadając o porwaniu. Mężczyzna ma to w nosie, ale chłopak trafia w czuły punkt. Czy nie był kimś w rodzaju gliniarza? Sąsiad jest połechtany i zaintrygowany, lecz chłopak zaczyna pleść bzdury i tłumaczy Edowi, że kiedy się denerwuje, plącze mu się mowa. Ed wklepuje numer auta w wyszukiwarkę, zamieniając niektóre cyfry na podobne litery. Znajduje 5 pasujących opcji, zamierza dać Simonowi te dane i puścić go w diabły, ale strona jest płatna. Wtedy Ed wyciąga z sejfu odznakę w formie zegarka i jadą do departamentu transportu. Mężczyzna kłamie, że chce wyśledzić wandali w miasteczku studenckim po numerach aut. Pracownica nie ma prawa ujawniać danych i Ed ją namawia, ale Simon wszystko psuje, dostając ataku histerii. Muszą odejść z kwitkiem. W samochodzie chłopak przeprasza i nieruchomieje, wpatrując się w to, jak Ed klika długopisem. Mężczyzna kpi, ale widząc, jak Simonowi przykro, prosi, by pokazał miejsce rzekomego porwania i opisał dziewczynę. Simon pamięta tylko mini spódniczkę i makijaż. Ed zakłada, że to była prostytutka. Jadą poszukać jej u koleżanek po fachu, ale te mówią, że takiej nie znają. Nagle dwóch opryszków zaczyna tłuc im reflektory i wyciąga ich z auta, a podchodząca madame każe bawić się w gliniarzy gdzie indziej. Wkurzony Ed żąda, by Simon zapłacił za naprawę, bo przez jego wizję ma teraz koszty. Porzuca chłopaka, ale za rogiem zmienia zdanie, widząc, jak biedak się wlecze. Pyta, jak planuje dalej szukać dziewczyny. Chłopak odszczekuje, ale Ed wie, jak dowiedzieć się więcej o numerze vana i Simon się poddaje. Znów wsiada do auta. Potem Ed szantażuje szefa ochrony kampusu, że ten dobiera się do praktykantek i zmusza go, by przepuścił numer przez znajomego policjanta. Ze zdobytym wykazem jadą coś zjeść, a wredny Ed z lubością chodzi po nerwach kelnerce. Potem stwierdza, że z właścicieli pasujących numerów trzech mieszka niedaleko, ale van nie jest na nich zarejestrowany. Czyli blachy skradzione i trzeba znaleźć, komu je ukradli. Simon przeżywa swoje zachowanie w departamencie, bo ludzie się z niego śmiali, pracownica uważa go za żałosnego, a Ed nazywa go ćpunem, upośledzonym, byle nie po imieniu. Coś porusza cyniczną duszę mężczyzny i pierwszy raz zwraca się do chłopaka Simon. Zanim ruszą pod adresy, Ed prosi kumpla, by siedział cicho i uczy, by nie uciekał wzrokiem, tylko patrzył ludziom w oczy choćby sekundę, licząc w myślach. Przepytują właścicieli aut i jeden mówi, że oddał auto na złom, czyli pewnie tam skradziono tablicę. Po drodze chłopak śpiewa piosenkę, wciąż mu gra w głowie. Ed pyta, jak to jest słyszeć coś, czego nie ma. Simon włącza radio, chaotycznie skacze po stacjach, znajduje szum i podkręca go coraz głośniej. Mężczyzna rozumie, że to nie do zniesienia.
Policjantka przesłuchuje pracownicę Departamentu Dróg, prosi o nagrania z wizyty Simona i widzi, jak chłopak demoluje otoczenie. A tymczasem nasi domorośli detektywi znajdują na złomie auto bez tablic, ale jak namierzyć tego, kto je ukradł? I nagle Simon słyszy rozdzierający kobiecy krzyk. Odwraca się, a prasa zaraz zmiażdży samochód na złom. Chłopak myśli, że w środku jest ta dziewczyna, biegnie na ratunek, a Ed ledwo go odciąga. Złośliwy głos w głowie Simona cedzi, że z takim wybawcą kobieta nie ma szans, czas przyznać, że tata miał rację. Wieczorem siostra zmusza Simona do szukania pracy, znalazła organizacje pomagające takim jak on. Sama się uczy i może pracować tylko nocami. Nie wiążą końca z końcem, ojcu było wszystko jedno, a grozi im eksmisja. Simon wybucha i mówi, że ona znowu będzie mogła uciec, ale wtedy nie dostanie zasiłku na niego. Kobieta jest zraniona. Naprawdę myśli, że troszczy się o niego dla pieniędzy? Miała wtedy tylko 16 lat. Co mogła zrobić? Ed spędza kolejny ponury wieczór w domu, gdy słyszy hałas. Nagle jakiś osiłek uderza go w głowę. Simon nie śpi, przypadkiem widzi przez okno, jak biją sąsiada i skrada się z pomocą. Olbrzym z dubeltówką wypytuje zakrwawionego Eda, po co go szukał. Simon czołga się po podłodze i pod rękę trafia mu kula do kręgli. Rzuca nią, by odwrócić uwagę bandyty i wyrywa strzelbę. Ale drań jest zimny jak lód. Jeśli go zabiją, wspólnicy nie dostaną wieści i wtedy dziewczynę zabiją. Potem próbuje odebrać broń. I Simon przypadkiem strzela. Głos w jego głowie szydzi. Co gorsze, że spędzisz resztę życia w więzieniu, czy że naprawdę jesteś świrem, za jakiego cię mają? Już pędzi policja, którą wezwali sąsiedzi, a Simon wywozi rannego Eda do pracy siostry, do salonu piękności. Didi jest w szoku. Czym ona ma pomóc? Przecież dopiero uczy się na pielęgniarkę. Ale jednak opatruje rannego, a ją z kolei woła zdenerwowana klientka, która słyszała męski krzyk. Dziewczyna kłamie, że to depilacja, ale klientka zauważa krew na jej ręce. Policjanci oglądają dom Eda. Nie da się zidentyfikować trupa, strzał w twarz, tu nawet dentysta nie pomoże. Sąsiedzi widzieli, jak Ed i Simon uciekali po strzałach, ogłaszają ich poszukiwanymi. Tymczasem Didi odważa się zszyć ranę Eda, choć wcześniej tego nie robiła. Potem zastanawiają się, co zrobić z telefonem zabitego, który chłopak zabrał z miejsca zdarzenia. Siostra i Ed uważają, że trzeba go oddać glinom, ale Simon, patrząc mężczyźnie w oczy, przypomina, że policja nie wierzy w porwanie, a dziewczyna może zginąć. Do drzwi pukają gliniarze i chłopak prosi siostrę, by przytrzymała ich parę minut, a Ed grzebie w telefonie.
Są tam tylko dwa kontakty podpisane literami. Mężczyzna wybiera pierwszy i trafiają na złomowisko, gdzie ukradziono tablicę auta. Didi w końcu musi wpuścić policjantów, widzą zakrwawiony ręcznik, samochód Eda i przeczesują okolice. A nasi detektywi amatorzy wymykają się autobusem. Kłopot w tym, że nie mają za co zapłacić, ale Ed przekupuje kierowcę swoją darmową kartą na obiady. W biurze na złomie czekają na właściciela Kurta i obezwładniają go, a ten pyskuje i zapewnia, że nic nie wie. U Simona zaczyna się dysleksja, ale Ed już go zna i uspokaja, rozumiejąc, że chłopak denerwuje się z ważnego powodu. Okazuje się, że Simon zauważył u bandyty takie same zegary jak u Eda, ze schowkiem. W środku znajdują paszport porwanej. Simon wpada w furię. Majaczy mu się ojciec i grozi Kurtowi kluczem nastawnym. Ed ledwie go powstrzymuje i używa swojej firmowej broni – antyseptyku w oczy. Bandyta się poddaje, pamięta budynek, do którego woził skradzione tablice, a osiłek przywoził dziewczyny na sprzedaż. Jedna uciekła i mówił, że na jej przykładzie nauczy resztę. Ed oddaje go policji, a przybyła detektyw Glover znajduje skradzione paszporty. A duet pędzi do domu, gdzie może być dziewczyna, lecz drogę Simonowi zagradza ojciec, który go lży. Nic z takiego tępego nie wyjdzie. Ed wyprowadza chłopaka z tego stanu kliknięciami długopisu, powtarzając, że tylko oni są prawdziwi. Ojciec znika. Wchodzą do domu na własne ryzyko, bo pistolet jest pusty, a nawet antyseptyk Ed zgubił. Przeszukują wszystko, także szafę ścienną, ale i tam nikogo. Rozczarowani siedzą w salonie, gdy pojawia się rozczochrana kobieta z toporem. Na widok pistoletu ucieka. Może to matka przestępcy? Sprawdzają szafę jeszcze raz i znajdują w niej tajne drzwiczki, a za nimi zaginioną dziewczynę. Na miejsce dojeżdża policja i detektyw Glover chwali Simona za świetną robotę. Ed przytakująco kiwa mu głową i wtedy chłopak uświadamia sobie, że już nie słyszy wstrętnego głosu w głowie. Wygląda na to, że teraz są duetem prawdziwych detektywów. W tym momencie film się kończy. Dziękujemy wszystkim za obejrzenie tego filmu do końca. Dajcie lajka temu filmowi. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmie i do zobaczenia w nowych wideo.